Ojej, rewelka.
No. Wow, ładnie to wygląda, bardzo ładnie. Wpadnijcie, próbujcie. Bardzo duży kawał mięsa, bym powiedział. Siemanero, witajcie w nowym odcinku na Michimoss. I dzisiaj w tym odcinku wam pokażemy, gdzie zjeść najlepsze tacosy w Krakowie. Dzisiaj jesteśmy pod Los Gorditos. No i spróbujemy parę tacosów, zobaczymy, gdzie nam lepiej smakuje, ale zobaczymy, co nam na razie Los Gorditos pokaże i lecimy do środka. Proszę Państwa, dołączyła jak zawsze do mnie ukochana koleżanka Julia, Julkak na Instagramie, tutaj gdzieś będzie to napisane. Mamy też Paulinkę, ale Paulinkę zawsze lub nie zawsze widać w tle, ale czasami bywa.
Polka się.
No i co, Julko, zabieramy się za te tacosy, nie?
Pani opowiadała, która jest co. Na pewno tutaj mamy kurczaka.
Tak, tu.
Tutaj mamy wieprzowinkę, tak?
Wieprzowinkę i wieprzowinkę. I wołowinkę, przepraszam.
Tak?
Tak.
No. No wygląda to naprawdę apetycznie, jest tego całkiem sporo i wydaje mi się, że będzie to ekstra.
Tak.
Można limoneczkę, proszę tutaj prosić.
Tak, już się uduszę tutaj. Nie wiem, czy dużo.
Na którą macie ochotę? Bo ja bym skosztowała, tak szczerze mówiąc.
Ja oczywiście kurczaka, bo ja kocham kurczaka. Chciałbym wziąć trzy inne, żeby po prostu porównać, które są lepsze. Można dać limonkę, niekoniecznie. Wiem, że w Meksyku bardzo dużo się używa kolendry, dlatego jest kolendra zamiast pietruszki. No i spróbujmy, które nam siądą, nie? Po jednym gryzie i się będziemy wymieniać.
I dalej, tak?
Tak, jak najbardziej.
Mhm.
No to ham ham.
Dobra. Gryź.
Jak ja?
Oj, dojebane. Ojej, rewelka.
No, jest bardzo dobre.
To mi bardzo smakuje.
Niebo w gębie.
Jakaś wymiana?
Dawaj.
Szkoda, że tego tak nie dali.
<laughs>
Mmm. <laughs>
Ale to jest dobre.
Tak?
No, rewelka.
Dla mnie wieprzowina, nawet że jest taka trochę sucha, jest git, bo te sosy się komponują bardzo dobrze, jest słodkość. Słono i słodkie. Ja zawsze lubię słono i słodkie. W tym, gdzie jest właśnie wołowina czy wieprzowina, bo ja już...
Nie wiem, właśnie trzeba byłoby to sprawdzić.
Wołowina, tak? Sos jest troszeczkę pikantny i też bardzo, bardzo dobry. Ja bym powiedział, no to wy dziewczyny chyba preferujecie jeden, a ja mówię 1, 2,
1, 2, 3.
Dwa, ja tak samo jak Michał.
3. Tak.
Tak?
Tak, kurczak jest za suchy troszeczkę, nie? Ale jakby...
W sensie nie, po prostu nic specjalnego, ale ta wołowina się tak sobie.
Tak, jakby dodali inne salsy, bo można też oczywiście sobie komponować inne salsy, które zaraz pokażemy, bo mamy... Tu macie oczywiście takie salse. Salse to są pomidory lub cebula, a tutaj mamy sosy właśnie. Mamy śmietankę, limonkę i chipotle. Chipotle jest właśnie takim lekko ostrym. I my właśnie w jednym z nich mieliśmy to chipotle. I to chipotle było lekko wyczuwalne, lekko, bo to nie było pikantne ani ostre, bym powiedział, tylko takie...
No ja nie jestem ostrolubna, ale i dla mnie łagodne.
No...
Musi być naprawdę łagodne.
Tak.
A było idealnie pikantne.
Tak. Poleciłbym jako knajpę jak najbardziej na tacosy, bo...
Zajebiste.
No, wpadnijcie, spróbujcie i dajcie znać, które lepsze. Dobra, proszę Państwa, kolejne miejsce, Del Jero. Lokal jest bardzo, bardzo mały, to jest praktycznie take away. Właściciel otworzył niedawno to miejsce, ma meksykańskie jedzenie, ale my właśnie wpadliśmy na tacosy. Cena to jest 10 zł za każdy taco, zazwyczaj taka jest mniej więcej cena w każdej meksykańskiej restauracji. Zobaczymy, co nam podadzą, czy nam będzie smakowało lepiej od Los Gorditos, ocenimy i zapraszam do środka.
Proszę Państwa, lokal jest tak mały, że po prostu nie byliśmy w stanie nagrać. To jest taki właśnie a la street food, bo tak naprawdę meksykańskie jedzenie słynie właśnie z takiego street foodu lokalnego. Tutaj mamy właśnie przecudowne, ładnie to wygląda. Tutaj sobie skrapiamy właśnie cytryną, tam była limonka, też jest inna mąka, żeby zrobić te tacosy. Inaczej wyglądają, są lekko chyba większe porcje. Spróbujemy, zobaczymy, które nam smakują. I lecimy z tym koksem.
Ja chcę to.
Raz, dwa, trzy.
No, pytkę. Lepsze, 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 lepsze. Lepsze. O Jezu, co się leje.
Wow, ładnie to wygląda, bardzo ładnie. To smakuje mega.
To też jest ekstra?
Słodkość ze słonym, cudowne.
Ale to też jest dobre.
Cudowne.
Okej, dla mnie to mięso jest trochę suche. Nie jest ostre w ogóle.
Tak, bo wzięliśmy
Dobra, uważaj, bo to
A szkoda.
łagodny sos.
się strasznie leje.
Aha, nie?
Kwaśny kurczak z guacamole. Mięso jest troszeczkę właśnie za suche, ale smaki są wyczuwalne niesamowicie.
Idzie to tak, tak, tak.
Jest naprawdę ekstra. Kompletnie inne smaki są cudowne.
Oj, pychota.
Bardziej takie oświeżające, bym powiedział nawet takie letnie nawet.
I co, jeden dyszkę? Klasa.
Powiem kompletnie inny level, to były kompletnie inny typ tych tacosów. Mięso podobne, ale w innym stylu zrobione, może więcej się marynowało. Nie wiemy, bo to są właśnie takie triki właśnie szefa kuchni. Lokal bardzo mały.
Tutaj no takie mocno lokalsowa ona jest.
Tak.
To jest taka faktycznie ktoś się robi zajawą, wiecie o co chodzi.
Tak. Szkoda, szkoda naprawdę, że nie ma większego lokalu. Ja wiem, że on się będzie kiedyś otwierał, bo no prosperuje. Może teraz w niedzielę akurat nie ma tyle ludzi. Porcje naprawdę są idealne. 10 zł za każdy.
Dla mnie by wystarczyło. Dwa takie tacosy i ja jestem usatysfakcjonowana.
Tak, tak, tak. To jest taka podróż smaków dosłownie. Naprawdę, idziemy dalej, zobaczymy, które lepsze jeszcze raz. Ostatnia miejscówa nazywa się Mexican Food. Jest na Nowym Kleparzu na placu, tam gdzie są stragany dosłownie. Jest to nietypowa lokalizacja, bardzo ładna. Wiem, że mają bardzo dużo pozycji. Mają aż 5 rodzajów tacosów, z których właśnie są też dwa wegańskie. Chcieliśmy właśnie zmienić to, co było w innych właśnie lokalizacjach, więc weźmiemy jeszcze jeden wegański do spróbowania i później te klasyczne z kurczakiem i wieprzowiną. Zapraszam dalej i zobaczymy, jak smakują. Ja biorę wegę. Chcę spróbować ten wegę. Porcja też jest...
Czy ten jest z kurczakiem?
Tak, to jest kurczak i tu jest wieprzowina.
No co wolisz?
To jest wegańskie chorizo. Bardzo inny smak. Trochę pikantny. Czuć limonkę. Bardzo właśnie komponuje się dobrze. I wyczuwalna jest bardzo kolendra.
Ja dałam dużo tej limonki.
No, jest dobre, jest dobre.
Ten sos pomidorowy jest pyszny. Pyszny to jest.
Rewelacja.
Bardzo duży kawał mięsa, bym powiedział. Jest nawet więcej mięsa niż tego wszystkiego.
Ej, rewelacja też to.
Ale też dobre, też dobre. Nieporównywalne do tamtego. Każdy jest inny. Każdy jest inny, każdy ma swój przepis tak naprawdę. Bo tam nie było na przykład sosu pomidorowego, a ten jest na samych bazach sosu pomidorowego.
I to wegańskie.
I jest, to też jest obłędne.
Fajnie jest takie słodkawe to chorizo, ala chorizo. Nie? Ej, dla mnie to wege wygrywa.
Rewelka wegańskie najlepsze. Wegańskie najlepsze. Zdecydowanie.
Nie wiem, co jest tam takiego fajnego, jest takie ostre.
Ale sądzę przez to, że limonki dużo się dodało tam.
Ja myślę, że ten sos jest taki słodziutki sam w sobie. Troszkę inny.
Dobra, to ja tylko ostatni.
I co?
Tu jest cynamon. Może do tacosów po prostu dodali cynamon. Bardzo dobre, bardzo, bardzo dobre.
Moja topka. Zdecydowanie moim top jest wegański.
Wegańskie, wegańskie.
Wege. No, dla mnie też.
To jest bardzo dziwne, bo zazwyczaj właśnie tacosy są na bazie właśnie mięsnym i nie ma właśnie wegańskich opcji.
Potem kurczaczek.
W innych lokalach nie sprawdzaliśmy tego. Prawdopodobnie w Los Gorditos jest z kalafiorem, ale to jest taka dziwna opcja, bym powiedział, z kalafiorem.
No.
W Del Jero nie widziałem, ale chyba nie ma. No i tu są dwie, więc jeżeli jesteście wege lub wegan, a chcecie spróbować też tacosów, tutaj jest chyba najlepsze miejsce, gdzie to zjeść.
To jest czas.
To są inne. Jest dużo sosu pomidorowego, każdy ma swój przepis.
A to generalnie najmniej mi smakowały pierwsze w porównaniu z następnymi dwoma, aczkolwiek no tych ciężko porównać.
Tak.
Nie chciałabym tego, bo no tutaj na pewno pojedyncze możemy.
Tak. Tak. Są tam po prostu inne levele po prostu, podobne, ale przepisy się za dużo różnią. Tamte były bardzo bardziej słodkie, a tutaj są na przykład bardziej słone, bym powiedział, lub pomidorowe.
Pomidorowe, no.
Polecamy.
Zdecydowanie.
Dajcie lajka, suba, jeżeli macie inne miejsce do polecenia, piszcie w komentarzach i sprawdzimy bardzo chętnie.
Sprawdzimy. <laughs>
Do zobaczenia!